Żandarmeria zatrzymała we wtorek trzy osoby, w tym B. Dowódcę generalnego rodzajów sił zbrojnych Generały Lecha M. W związku z organizacją pokazów lotniczych Air Show w Radomiu w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego, poinformował rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie prok. Łukasz Łapczyński. Jak wskazali śledczy, w sprawie doszło do wielu nieprawidłowości związanych z wyborem organizatora pokazów lotniczych oraz nieprawidłowości w gospodarowaniu środkami na organizację Air Show. Podejrzewani mają usłyszeć zarzuty przekroczenia uprawnień służbowych w celu osiągnięcia korzyści majątkowych oraz przywłaszczenia mienia znacznej wartości. Jak przekazał prok. Łapczyński, obok Lecha M. Zatrzymani zostali również szef oddziału ekonomiczno-finansowego Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych Dariusz M. I prezes zarządu Stowarzyszenia SWAT pułkownik R S. Ryszard P. Zatrzymań dokonano w toku prowadzonego przez Wydział D S. Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie śledztwa w sprawie między innymi niedopełniania obowiązków służbowych oraz działania na szkodę interesu publicznego w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego przy organizacji Air Show. Prok. Łapczyński zapowiedział też, że czynności procesowe z zatrzymanymi oficerami będą wykonywane we wtorek po doprowadzeniu do prokuratury.